Na pokładzie, w dzień radiowy, takie słyszy się rozmowy. Wszyscy na pokład! Zaraz wypływamy! Im większe to zaangażowanie, tym więcej wolności wokół nas. Trzeba mieć miejsce, gdzie można posłuchać ludzi, którzy myślą trochę inaczej, mają własne zdanie i nie boją się tego powiedzieć. Są bardzo ciekawe audycje, które śledzę, no i stwierdziłem, że Dobre Dziennikarstwo po prostu jest warte wsparcia. Na pokładzie. W naszej łodzi kajut wiele i w jednej z nich już jest pan Konrad Pawłowski, z którym mamy połączenie 2 stycznia o godzinie 10.17 na antenie Radia Wnet słyszymy się z patronem. Dzień dobry panu. Dzień dobry, Krzysztof Pawłowski. Krzysztof Pawłowski, zgadza się, powiedziałam Konrad Pawłowski. Tak, bo, bo, bo właśnie tak miałam w głowie Konrada Mędrzyckiego, który już tutaj też biegnie do Radia Wnet, krakowskim przedmieściem do nas. Może zaraz usiądzie, może zaraz też usłyszymy jego głos. Konr Krzysztof Pawłowski, co się stało, że pan postanowił zostać patronem i właśnie dołączyć do, do naszej załogi, stać się jej częścią? No stwierdziłem, że trzeba wrócić do Łodzi. Ja wspierałem Radia Wnet od samego początku. A tam za spółdzielcą byłem zaraz, zaraz, na samym początku radia, długo, długo. E, natomiast no, tam trzy, 3, 3, 3 lata temu miałem drobne problemy finansowe i na chwilkę wypisałem z regularnych wpłat. No, ale teraz stwierdziłem, że sytuacja wymaga. Czyli jest, czyli jest pan już jakiś czas zakolegowany z Radiem Wnet, a to za sprawą jakich audycji y, szczególnie? No, tak naprawdę to wiele audycji. No, bardzo, jak już pani wspomniała, pana Konrada Mię Miężyckiego. Bardzo lubię w sobotę, sob w sobotę rano audycje o sztuce. No ale generalnie bardzo lubię pana, pana Garskiego, muzykę francuską, pana Cerowskiego, e, pana Krzysztofa Jabłonki, opowieści te historyczne. Generalnie nie ukrywam, że bardzo dużo audycji jest ciekawych i wartych słuchania. No i właśnie, i, po, i postanowił pan dołączyć. Czy od tego czasu, kiedy pan dołączył, kiedy pan tam na stronie patronite.pl kośnik radio wnet, kliknął dołącz, kliknął zostań patronem, czy, czy coś, się, coś, coś się zmieniło? Czy ta podróż, czy ten rejs jest, jest trochę inny? No dla, dla mnie nie, dlatego tak jak mówiłem, ja słuchałem radio wnet od samego początku radia. Był moment, że nawet kilka razy ja się mieszkałem w Moskwie, przez kilka lat parę razy że tak powiem, łączyłem się na antenie, opowiadałem jak, jak życie w Moskwie wygląda. Więc Radio Wnet jest dla mnie częścią życia. Od dawna. I... A jak pan patrzy na to, co się dzieje od ostatnich tygodni w mediach publicznych w Polsce? No to był też przyczyna, dla której, dla której stwierdziłem, że trzeba wspierać Radio Net, Dlatego, że trzeba Trzeba mieć miejsce, gdzie można posłuchać, posłuchać czegoś innego niż taka papka ogólna, gdzie można posłuchać ludzi, którzy myślą trochę inaczej, mają własne zdanie i nie boją się tego powiedzieć. No, dlatego, dlatego, co się dzieje, właśnie też wróciłem do, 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 do wspomagania. Łodzi I, i, I to jak i to jak jest pan komandorem na, w naszej załodze. Dziękujemy za to bardzo. Jesteśmy wdzięczni. 2 stycznia dzisiaj nowy rok. Czy ma pan jakieś, jakieś szczególne ambicje, plany czy marzenia na, na ten na ten rok 2024? No, psz, psz, marzenia, żeby się wojna uspokoiła na wschodzie. To jest najważniejsze. Ja też dużo, dużo dużo mam kontaktów z Ukrainą, też nie wspomniałem pana Pawła Bobułowicza i tej całej, całej redakcji wschodniej. No ale ponieważ mam, mam dużo, dużo kontaktów, pracuję z Ukrainą, z Kijowem, więc jedno wielkie marzenie, koniec wojny. I my także podzielamy oczywiście to, to marzenie i zapraszamy Pana do Radia Jak jest Pan złączony, związany z tą stacją już od, od wielu lat, zapraszamy na krakowskie przedmieście 79. Teraz też zostanie Panu wręczona na pewno ta gazetka, która leży przede mną. Chodzi mi oczywiście o kurier wnet styczniowy. Jest już dostępny. Między innymi tutaj, właśnie przy krakowskim przedmieściu 79, można po taką gazetkę przyjść i ją dostarczyć. Mam przed, sobą, mam, przed sto, mam przed sobą kilka utworów, kilka zespołów, które możemy posłuchać, proszę być tak uprzejmym i wybrać, którego najchętniej pan posłucha, to jest Kwiat Jabłoni, Manam i Red Hot, czyli Peppers, takie trzy um, warianty. I na co najbardziej nie, pan ma ochotę teraz? Nie będzie Red Hot Chili Peppers. To słuchamy Red Hot, czyli Peppersa. Rozmawialiśmy z komandorem Krzysztofem Pawłowskim, który jest patronem, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Do usłyszenia, być może nawet do zobaczenia niebawem. Dziękuję, do usłyszenia. Na pokładzie, w dzień radiowy, takie słyszy się rozmowy. Wszyscy na pokład, zaraz wypływamy. Im większe to zaangażowanie, tym więcej wolności wokół nas. Trzeba mieć miejsce, gdzie można posłuchać ludzi, którzy myślą trochę inaczej, mają własne zdanie i nie boją się tego powiedzieć. Są bardzo ciekawe audycje, które śledzę. No i stwierdziłem, że dobre dziennikarstwo po prostu jest warte wsparcia. Na pokładzie.